Witam łodzian zainteresowanych historią naszego miasta. Jestem na cmentarzu Doły, głównej alei. Tam w głębi jest brama na ulicę Telefoniczną, z drugiej strony na Ukrytą. W internecie postanowiliśmy znaleźć grób zasłużonego towarzysza P P S u, członka P P S u, uczestnika walk na ulicach Łodzi jedenastego listopada z niemieckim zaborcą. W internecie znalazłem informację, że grób znajduje się w kwartale piętnastym, jak tu widać. E, o szczegóły udałem się do kancelarii. Tam mi pokazano mapkę dokładnie gdzie, jak mam dojść. Już w tej chwili wiem, tutaj musimy iść kawałek wzdłuż granicy kwartału piętnastego do takiego szerszego wejścia w głąb. Towarzysz Edmund Ajnenkiel był członkiem P P S u od czternastego roku życia. Działał. Tu musimy skręcić.
O siedemnastej.
Teraz tutaj w lewo, obok tego drzewa w prawo. Towarzysz Edmund był działaczem P P S u w Łodzi, urzędnikiem Urzędu Miejskiego na dość wysokich stanowiskach. Zajmował się spółdzielczością. Był inicjatorem utworzenia mu-, muzeum w Łodzi przed wojną. Po wojnie był inicjatorem utworzenia Muzeum Czynu Rewolucyjnego. No, znaleźliśmy Eugeniusz Ajnenkiel, urodzony tysiąc dziewięćset setny rok, zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, pochowany wraz z żoną Stefanią Ajnenkiel. No mocno glonami zarósł. Myślę, że moje koło P P S u, Łódź Socjalistyczna, obejmie pieczę nad tym grobem.
Widać, że ludzie pamiętają. Kwiaty, znicze. Należy się pamięć takiemu człowiekowi. PiS i I P N chcieli wymazać z pamięci łodzian tego człowieka. Dwa lata temu wojewoda Rau odebrał mu ulicę, a przecież pan Rau nawet do pięt wkładem nie dorówna Eugeniuszowi Ajnekielowi. Nawet jeżeli prezydent Duda Rauowi nada najwyższe odznaczenie Order Orła Białego, to i tak do pięt nie dorośnie Ajnakielowi, który za swoje bohaterskie czyny i działalność uzyskał, dostał od Piłsudskiego Krzyż Niepodległości. Był działaczem P P S u. W okresie wojny udało mu się przeżyć. Był wysiedlony, zamieszkał z Łodzi, jak wielu Polaków. Wojnę przeżył w Krakowie. Po wojnie był członkiem P P S W R N. Sprzeciwiał się zjednoczeniu P P S u z P P R-em. Został usunięty z partii, rehabilitowany w pięćdziesiątym szóstym roku. Był posłem kilku kadencji w Sejmie. Towarzyszu, zaopiekujemy się twoim grobem. My nie zapomnimy i postaramy się, żeby łodzianie nie zapomnieli. Cześć jego pamięci.